Dzień dobry. Dzisiaj krótki film o sprzedawaniu. Słuchajcie, tak naprawdę od zarania dziejów albo sprzedajemy, albo kupujemy, albo kupujemy, albo sprzedajemy. Sprzedajemy. W relacji z klientem często się mówi też o tym, że wszyscy sprzedajemy, czyli jeżeli my klientowi sprzedajemy, to klient również nam sprzedaje swoje argumenty w momencie, kiedy próbuje negocjować daną ofertę. Ale tak naprawdę w świecie sprzedaży funkcjonuje kilka technik, które powinny nam ułatwić, powinny ułatwić nam sprzedaż. I dzisiaj z jedną z takich technik Wam pokażę, z wykorzystaniem oczywiście flipcharta. Dzisiejsza technika to jest pięć faz sprzedaży. Umówmy się, nikt z nas nie urodził się sprzedawcą, chociaż niektórzy oczywiście mają do tego naturalne predyspozycje. W moim przypadku, jak byłem dzieckiem, chciałem być policjantem, wojskowym, bądź też lekarzem, bądź też strażakiem. Z kolei jak się urodziłem, moja mama patrząc na, na mnie nie powiedziała: Grzegorz będzie sprzedawcą, prawda? To tak się nie odbywało. Ta sprzedaż albo bycie handlowcem pojawiło się, pojawiło się w międzyczasie. Na ten moment kocham sprzedawać i kocham o tym opowiadać. Ale przejdźmy do, do sedna sprawy. Pięć faz sprzedaży, które Wam ułatwią przeprowadzić klienta punkt po, punkt po punkcie po to, żeby na samym końcu uzyskać tak zwaną finalizację, czyli podpisanie umowy. Pięć faz oczywiście sprzedaży dzieli się na pięć punktów. Na sam koniec mam dla Was też bonus. Tutaj zapiszę. Numer jeden, krok pierwszy, nawiązanie relacji. Psycholodzy mówią, że jak klient wchodzi do salonu i widzi handlowca, to de facto my jako handlowcy mamy trzynaście sekund po to, żeby u klienta wzbudzić zaufanie, żeby on nam zaufał. On przyszedł wydać swoje pieniądze i chciałby te wydać pieniądze w sposób taki należyty i, i z poczuciem tego, że tych pieniędzy nie zmarnował. Więc mamy te pierwsze trzynaście sekund na to, żeby zbudować relację z klientem. Jeżeli te relacje nawiążemy, klient zacznie się przed nami otwierać, z automatu przechodzimy do, do drugiego punktu, który to jest badanie potrzeb klienta.
Badanie potrzeb klienta. Zakładam, że zbudowaliśmy relację. Przechodzimy do badania potrzeb klienta i parafrazując y, zasadę Pareto, w tym przypadku klient, w tym przypadku klient ma do, dla nas jak najwięcej do powiedzenia, czyli w dwudziestu procentach słuchamy, w osiemdziesięciu procentach klient nam opowiada o swoich potrzebach. My te potrzeby oczywiście musimy notować, nie jesteśmy w stanie te, tego wszystkiego zapamiętać, więc dobrą techniką jest notowanie. Po zakończeniu badania potrzeb klienta warto podsumować to, co zebraliśmy. Warto podsumować te wszystkie informacje i, i przy, przeczytać je klientowi, czy coś nam nie, nie umknęło. W momencie, kiedy zbadaliśmy wszystkie potrzeby klienta, czyli klient się nam uzewnętrznił, otworzył i tak dokładnie powiedział, o co mu chodzi, przechodzimy do trzeciej fazy, bądź też trzeciego kroku, jest to ofertowanie. Ofertowanie. Tutaj, tak jak w pierwszym punkcie musimy być wiarygodni, tak w punkcie trzecim musimy być profesjonalistami, czyli jeżeli sprzedajemy dany produkt, to po prostu nie możemy okazać się laikami, czyli musimy być przygotowani merytorycznie do tego, żeby, żeby móc odpowiedzieć klientowi na wszystkie pytania, bo to jest ten moment, w którym my możemy sobie pozwolić na, na, na więcej naszego dialogu, bądź też monologu niż, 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 niż w punkcie drugim, czyli opowiadamy o produkcie, opowiadamy o rozwiązaniach, o, o możliwych rozwiązaniach i, i wszelkich ewentualnych możliwościach, czyli ofertujemy. Jeżeli nawiązaliśmy relację z klientem, zbadaliśmy jego potrzeby, na podstawie jego potrzeb zbudowaliśmy tą idealną ofertę, przechodzimy do czwartego punktu, w którym często się pojawia często takie pytanie albo stwierdzenie za drogo. Ale zanim wytłumaczę, co dalej z tym robić, to pozwólcie, że sobie zapiszę czwarty punkt. To jest zbijanie obiekcji. To jest jakby naturalny proces, tutaj się nie powinniśmy dziwić. W tym punkcie można powiedzieć, że mamy trzy możliwe albo cztery możliwe odpowiedzi. Pierwsza możliwa, idealna odpowiedź klienta na naszą ofertę to jest tak. Jeżeli słyszymy tak, to tutaj praktycznie można powiedzieć, że z siłą huraganu przechodzimy do, do finalizacji. I tutaj nie ma o czym opowiadać. W momencie, kiedy mamy odpowiedź klienta nie na naszą ofertę, również ta sprzedaż nie jest zamknięta. Ona, ta odpowiedź daje nam możliwości dalszej negocjacji. Kolejna, moim zdaniem jedna z najgorszych odpowiedzi to jest odpowiedź zastanowię się. W momencie, kiedy klient nam mówi, że się zastanowi, to znaczy, że tak do końca chyba nie jest zainteresowany naszą ofertą. I tutaj z pomocą nam przychodzą doświadczeni handlowcy ze Stanów Zjednoczonych, a zwłaszcza handlowcy, którzy pracują w dużych firmach zoologicznych, gdzie jest możliwość zakupienia szczenięcia. Tam się stosuje taką technikę, że w momencie, kiedy klient jest zainteresowany daną rasą i, i, i to szczenie jest dostępne od ręki, wówczas istnieje możliwość taka, że takiego szczeniaka się w cudzysłowie użycza na jeden weekend danej rodzinie i po tym weekendzie tak naprawdę to już jest sfinalizowana sprzedaż, ponieważ nikt nie jest w stanie odmówić. Bo wiadomo, że szczeniak jest mały, miły, pocieszny, zabawny i wszyscy szczenięta kochają. To jest tak zwana metoda na, na szczeniaka. Jest jeszcze odpowiedź jedna klienta w momencie, kiedy ofertujemy, przedstawiamy naszą ofertę, klient mówi, że za drogo. Też mam dobrą wiadomość, że słysząc za drogo, to znaczy, że klient jest zainteresowany daną ofertą, niemniej jednak w tym momencie chciałby już po prostu negocjować. Ale to oczywiście wszystko się zamyka w tym czwartym punkcie dotyczącym zbijania obiekcji klienta. Jeżeli zbiliśmy obiekcję klienta i wyszliśmy już na prostą, to wiadomo, że z automatu przechodzimy do piątej fazy, jest to finalizacja. Finalizacja sprzedaży. Wśród handlowców, wśród handlowców krąży taki humor mówiący o tym, że handlowiec, sprzedawca cieszy się dwa razy w fazie sprzedaży. To jest jedna faza, kiedy sprzeda, a druga, a drugi raz się cieszy w momencie, kiedy klient zapłaci. No i w momencie, kiedy mamy finalizację za sobą, czyli podpisanie umowy, fakturowanie i, i przeszliśmy cały proces od zamówienia po dostarczenie e, towaru na, na budowę, bo wiadomo, że jest to też, pomimo tego, że to jest finalizacja, ten proces też jest bardzo ważny, bo zależy nam na tym, żeby klient również był zadowolony z tego, że dany produkt drzwi dostanie bezpośrednio na budowę w terminie. To jest jeszcze szósty punkt, czyli szósty bonusik, którego w zasadzie chyba nie jestem autorem, ale, ale gdzieś to mi w głowie cały czas siedzi i często o tym opowiadam. Jest to tak zwana dosprzedaż. Dosprzedaż. W języku angielskim to się nazywa cross-selling. O co w tym wszystkim chodzi? Chodzi o to, że w momencie, kiedy sprzedajemy klientowi drzwi zewnętrzne, warto mu zaproponować również sprzedaż drzwi wewnętrznych, ponieważ sam proces sprzedażowy w przypadku dosprzedaży będzie o tyle prostszy, że te wszystkie elementy mamy prawie że za sobą. Mamy nawiązane relacje, jesteśmy w stanie umiejętnie zbadać potrzeby klienta i dostosować do jego potrzeb ofertowanie. Prawdopodobnie poradzimy sobie również ze zbijaniem obiekcji, finalizacja wiadomo i tyle. Mam nadzieję, że ta technika będzie Wam pomocna, czyli będziecie z niej korzystać w codziennej pracy, niezależnie co sprzedajecie. Mi chodzi o to, żebyście sprzedawali jak najwięcej naszych drzwi. Dziękuję za uwagę.